Karty na siódmego listopada, yy, które wyciągnęłam z przekazem i udostępniłam na moich mediach społecznościowych Instagram i Facebook. Przy okazji zapraszam, namawiam do śledzenia. Jeśli tego jeszcze nie robicie, bardziej, bardzo mi będzie miło. Karty na dzisiaj to jest yy, karta Sąd Ostateczny, po angielsku Judgment, yy, oraz siódemka denarów. Yy, Ten Sąd Ostateczny, <laughs> ostatnio mamy taką serię kart, które, może nie serię, ale to już jest druga karta, którą jakby mm, nazywam inaczej niż to polskie tłumaczenie. Ja ją nazywam przebudzenie albo odrodzenie. I to nie jest tylko mój wymysł, bo na przykład w takiej talii Druidcraft Tarot, którą lubię, często z nią pracuję, ona się faktycznie nazywa odrodzenie, rebirth po angielsku, odrodzenie. I moim zdaniem e, takie określenie, przebudzenie, odrodzenie bardziej znowu e, opisuje słownie to, o co naprawdę chodzi w tej karcie, bo jest to przebudzenie do, o, lub odrodzenie do, do jakiejś nowej perspektywy. E, w takim układzie, jak mamy dzisiaj, zobaczcie, pierwsza rzecz, pierwsza rzecz, jeżeli wyciągasz karty, masz więcej niż dwie te karty, sprawdzaj relacje pomiędzy osobami na tej karcie. Ewidentnie, co tu mamy, ten mężczyzna jest wzruca-, wz-, skierowany w stronę tego przebudzenia. To jest o nim. Mężczyzna, postać, ty, to jest o nim i o jego pracy, bo mamy karty denarów, o jego, no tak, ja tutaj obstawiam, że chodzi głównie o pracę. Pomocnym podejściem w łączeniu, w szukaniu połączeń pomiędzy kartami, zwłaszcza jeśli masz, e, jeśli masz pierwszą kartę dużych arkanów, to jest e, powiedzenie sobie nawet na głos tego słowa klucza. Nie dla mnie słowem klucz, słowo klucz, no to jest najczęściej to słowo, te, to tytułowe. Ja mówię o tej karcie przebudzenie. Odrodzenie, przebudzenie do czego? Przebudzenie do czego? I ta druga karta, którą wyciągam dalej, pokazuje do czego, czego dotyczy, jakiego obszaru to przebudzenie. No więc pierwsza rzecz będzie dotyczyło obszaru pracy, bo mamy denary, nie emocje, czyli kielichy, nie buławy, czyli kreatywność, tworzenie i tak dalej. Mamy obszar pracy, przebudzenie dotyczące um, pracy. Mamy jedną postać, a mamy na karcie denarów przecież kilka takich y, małych arkanów, które pokazują więcej niż jedną postać, więc tu nie dotyczy relacji w pracy, ważna rzecz, tylko mojego stosunku do pracy. Zobaczcie, co ten Co ta osoba robi? Przystanęła i przygląda się wykonanej swojej pracy, tak jakby mam takie poczucie, tak jakby zwątpiła w sens tego, co robi. Więc o tym jest to przebudzenie dzisiaj, o zadaniu sobie pytania, o zobaczeniu, bo przebudzenie to jest nagle takie, e, nagle mm, y, zrozumienie, taki nagle, wiecie, yy, nagle yy, zmiana yy, sposobu widzenia, patrzenia, taki pff, po śnie czasem, pod wpływem jakiegoś wydarzenia, czy nagle, no, pod wpływem jakiegoś yy, nawet drobnego rzeczy, nagle takie pff, czy moment, moment, czy to, co ja robię, czy moja praca jest faktycznie tym, co powinnam robić, czy moja praca zbliża mnie faktycznie do tego, co jest dla mnie ważne w życiu, bo to jest o tym. To, to przebudzenie mówi, co jest dla ciebie ważne w życiu, jakie są twoje wartości. Jeżeli twoją wartością nade wszystko jest niezależność, jest wolność, jest um, um, relacje z innymi, budowanie dobrych, trwałych do, relacji z innymi, to czy twoja praca jakoś cię zbliża, wypełnia te twoje wartości, czy ona jest zgodna z twoimi wartościami, czy ona cię przybliża do realizacji tych wartości, czy ona cię przybliża do twojego celu w życiu. Bo to przebudzenie jest często takim zawołaniem, zobacz, po co tu jesteś na tym świecie, jaki jest cel. To jest często właśnie takie przypomnienie, kurde, nie trać życia na, na byle jaką pracę. Zrozum, jaki jest cel twojego życia i to, co robisz zawodowo, ma cię do tego zbliżać. Nie, to nie musi być jakieś ogromne rzeczy, nie muszą być ogromne. Na dzisiaj, na dzisiaj to, co mówiłam w mediach, zatrzymaj się i zadaj sobie pytanie, moment, moment, co jest dla mnie ważne w życiu i jak, realiza- jak moja praca ma się do tego, co jest dla mnie ważne w życiu, albo ma się do tego, jakie mam, jakie stawiam sobie cele, co chcę, co chcę w tym życiu zrealizować. Czy ona mnie do tego zbliża, czy nie. Bo często myślę jest tak, że my pracując w czymś od lat, nie za, przestajemy, tracimy ten kontakt z, tam, z tymi pytaniami i z tymi celami. Po prostu z automatu, ósma rano, pach, ubieramy się, idziemy do pracy, robimy swoje, jak, jak trybiki. I wpadamy w taką rutynę. Nie ma tego momentu. I jest okej, słuchajcie, to jest łatwa praca, znam ją, znam tych ludzi, niewymagająca. No dobrze, ale czy ona mnie zbliża do tego, po co ja jestem na tym świecie, co jest dla mnie ważne, co jest celem? I to jest dzisiaj ten dzień. Więc też Was namawiam, oprócz tego, żeby uczyć się tu wspólnie ze mną połączeń między kartami Tarota, żeby sobie zadać takie pytanie. A jeżeli jest to pytanie, na którego, na które, na które trudno Ci znaleźć odpowiedź, zapraszam do spotkania indywidualnego. Tam poszukamy to razem. I tak się zdarza, słuchajcie, że właśnie trzy ostatnie moje sesje były temu poświęcone, więc myślę, że coś jest ewidentnie w polu. Układy gwiazd, jakoś ta, ta, ten temat pracy i sensu pracy i po co to robię jest ważny. Także jeśli chcesz się umówić, to, to kom-, napisz w komentarzu, znajdziesz mnie na Facebooku, na Instagramie, na, na, na stronie w w w kropka Instytut Tarota. Serdecznie Was pozdrawiam.